Siema, tutaj profesorek i będę dzisiaj robił drugi poradnik, jak zrobić kopalnię bruku. Robimy sobie 6 na 5 taki prostokąt. Ile tutaj mamy? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, to nie. To tutaj zakryjemy. A tutaj. Przepraszam, że złotem, ale już nie mam co użyć. A zresztą tak złotem ładniej wygląda. Raz, dwa, trzy. Co to ma być? Przepraszam za lagi, jakie teraz mi nie powinny występować. I tak. Tu robimy tak. Tak, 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 tak. Szkłem zastępujemy. Tak. To obrobimy sobie czym chcemy. Czym wolimy i czym chcemy, czym chcemy, czym wolimy. Papugi mi się drą, co mnie bardzo denerwuje. I tak, gram na kreatywie, żeby mi się, bo nie mam zbytnio dobrych zasobów na swoim zwykłym świecie, ale mógłbym to zrobić. Kuźwa. Ojej. I tak. No jak widzicie, robimy tak. Tu szkło. Tu szkło. A zresztą co chcecie, możecie tutaj położyć. Ja to tak ładnie nie będę robił zaraz. Tylko żeby zrobić. Żeby wam pokazać, jak to się robi. Nie? I tak. No właśnie tak jak teraz robimy. I już. Zakrywamy całe to. Tak. Tu wylewamy wodę. Ale to musi być na 3 kratki. Nie, nie, dobrze jest. Wylewamy tu wodę. Przez całe te kratecki wylewamy wodę. Przez 6 kratek wylewamy wodę. I tu przez... A, Boże, nie wodę, tylko w lawę, no ludzie. I tu wylewamy też tak przez 3 kratki, przez 6 kratek lawę. I już. Tak. Tu robimy dziurkę, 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 dziurkę. I tak mamy już całą kopalnię kamienia. To wszystko. Dziękuję. Subskrybujcie, komentujcie, żółty magiczny guziczek i cześć, nara, żegnam.